Duchu Święty, czyń co chcesz, Twojej woli dziś poddaję się.
Czy rozpoznajecie już działanie Ducha Świętego w waszym wnętrzu? Czy widzicie, ile razy On już pomógł nam i naprawdę zaznaczył się w nas swoją obecnością? Dzisiaj chcę wam opowiedzieć o Duchu Świętym, który przychodzi do nas zwłaszcza wtedy, kiedy przeżywamy jakieś kryzysy, kiedy przeżywamy jakieś przeciwności, trudności. Jeżeli nagle wiesz, jak zachować się w przeciwnościach i masz na to siłę, kiedy przychodzi do ciebie jakieś takie wewnętrzne światło, że po prostu masz świadomość, co należy zrobić i masz siłę do tego, żeby na przykład w kłótni przebaczyć albo, albo tę osobę uścisnąć i dać, dać jej coś zupełnie przeciwnego do twoich uczuć czasami. Jest to światło, które przychodzi do ciebie od Ducha Świętego. To są pomysły, które zsyła nam Pan Bóg, zwłaszcza wtedy, kiedy jesteśmy obciążeni i uciemiężeni, czasami, czasami gdzieś naprawdę bardzo długo. Ta, właśnie to przeżywali i przeżywają chrześcijanie, którzy modlą się do Pana Boga i proszą o światło w przeciwnościach. Jest taka święta mała Arabka, która mówiła, siostra z Betlejem, karmelitanka, że jeżeli chcesz mieć ze sobą światło, to wołaj Ducha Świętego. Właśnie w ten sposób przychodzi do nas Pan Bóg. Mamy czasami nagle taki pomysł, że w momencie, kiedy jest nam bardzo trudno, kiedy kryzysuje twoja firma, nie masz pojęcia, co, co tutaj powinno się zrobić, nagle przychodzi ci pomysł, że trzeba pójść do kościoła, uklęknąć w ławce i, i żarliwie się modlić. I żeby to powtarzać, aby, aby to się odwróciło. I bardzo wielu ludzi doświadcza takiego działania Ducha Świętego, działania, działania Boga. Tylko czy my potrafimy to rozpoznać? Myślę, że dzisiaj już wiecie, że, że Pan Bóg działa właśnie w ten sposób, że kiedy człowiek jest potrzebujący, kiedy jest uciemiężony, kiedy jest w przeciwnościach, w trudnościach, bardzo często też słabnie jego wiara, słabnie jego, jego duch. Czujemy się jak trzcina nadłamana, ale Pan Bóg to współczuje. On naprawdę czuje, co, czego nam trzeba i przychodzi do nas z jakimś takim wewnętrznym światłem i siłą, dzięki któremu na przykład nie cofamy się z modlitwą w takich sytuacjach. I jeżeli masz tę moc do modlitwy, do, do chwycenia się Pana Boga i Jego krzyża jak, jak takiego koła ratunkowego, wiedz, że jest to działanie Ducha Świętego. Jeśli to zauważyłeś, jeśli masz takie przykłady, jeśli widzisz, że Bóg tobie pomaga, masz taką wewnętrzną moc do przechodzenia przeciwności, trudności związanych z wiekiem, związanych z twoją rodziną, z akceptacją siebie, to dziękuj, zauważ Go i uwielbiaj.
Duchu Święty.